Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego wasze zdjęcia nie wyglądają tak samo jak fotografie profesjonalnych fotografów? Czy macie podobny sprzęt, obiektywy, aparaty, wszystko na poziomie, a efekt końcowy i tak jest zupełnie inny? I ja też się z tym długo zmagałem. Przez wiele lat moje zdjęcia nie dawały mi satysfakcji. Ciągle czułem, że czegoś w nich brakuje, że nie mają iskry, która przyciąga uwagę. To nie było tak, że od razu odkryłem magiczny trik. Wręcz przeciwnie, musiałem iść małymi krokami, uczyć się na błędach i szukać swojego sposobu. I dopiero po piętnastu latach prób w różnych gatunkach fotografii w końcu dotarło do mnie coś, co totalnie zmieniło moje podejście. To nie była nowa lampa, nowy aparat, ani obiektyw za grube pieniądze, tylko coś zupełnie innego i dziś chcę się z wami tym podzielić. Bo jeżeli mi pomogło, a uwierzcie, byłem momentami uparty jak statyw wciśnięty w błoto, to i wam może skrócić tę drogę o lata. Pierwsza rzecz, którą chcę wam zdradzić, to jest prawie jak oszustwo. Taki serio fotograficzny cheat code, taki kod na dobre zdjęcia, który działa prawie zawsze. I to niezależnie od tego, czy robicie krajobraz, portret czy makro. I co najlepsze, to jest zupełne przeciwieństwo tego, o czym powiem w kolejnym punkcie. Chodzi o uproszczenie kadru. Teraz pewnie myślicie, no dobrze, ale przecież wszyscy o tym trąbią. Temat zdjęcia, temat zdjęcia, temat zdjęcia. Na każdym kursie, na każdym warsztacie ktoś was zapyta, jaki jest temat twojego zdjęcia. I faktycznie to pytanie jest ważne, ale zauważyliście, że nikt wam potem nie tłumaczy, co z tym tematem zrobić? No bo okej, ja wiem, że w krajobrazie moim tematem jest wodospad, w portrecie starszy pan w kapeluszu, a w makro pająk, który akurat tka swoją sieć. I co mi z tej wiedzy? Czy to sprawia, że zdjęcie od razu będzie dobre? No nie. Samo nazwanie rzeczy jeszcze niczego nie zmienia. I tutaj dochodzimy do mojego odkrycia. Najprostsza, najskuteczniejsza metoda to uprościć wszystko wokół tematu. A jak? Po pierwsze, płytka głębia ostrości i rozmyte tło. I teraz ja wiem, brzmi banalnie, ale to jest naprawdę genialny sposób, żeby od razu wyczyścić kadr. Bo w momencie, kiedy rozmywasz tło, automatycznie przestajesz się nim przejmować. Nagle nie musisz już zadawać sobie miliona pytań, czy ta gałąź tutaj pasuje, czy też nie. Czy ten samochód odciąga uwagę, czy ta reklama zasłania mi modela. Rozmyj i zapomnij. Ale uwaga, to nie znaczy, że za każdym razem trzeba biegać z obiektywem f jeden dwa i udawać, że fotografujemy mgłę. To chodzi bardziej o filozofię, o to, żeby nie komplikować. Bo często zamiast kombinować z kompozycją jak profesor geometrii, wystarczy zabrać z kadru wszystko, co nie jest naszym tematem. I tu mam prostą zasadę. Jeżeli coś nie pomaga w zdjęciu, usuń to. Nie pasuje, przeszkadza, zabiera uwagę, wylatuje. Lampa uliczna w tle? Krok w bok. Płot za samochodem? Wystarczy przesunąć modelkę dwa metry, żeby miała inne tło.
Ja często, jak fotografuję przyrodę, robię krok w bok albo kucam i nagle znika połowa chaosu. Zauważcie, że to nie są jakieś zaawansowane triki, to nie wymaga pięciu lat nauki teorii kompozycji. To jest najprostsza rzecz, jaką możecie podarować swojemu zdjęciu i sobie, bo nagle odkrywacie, że nie musicie wiedzieć, jak ogarnąć całą tę kompozycję trójkątów, linii prowadzących, złotych podziałów i tak dalej. Jeżeli w kadrze zostaje tylko temat i tło, to naprawdę trudno coś zepsuć. Aha, zanim pójdziemy dalej, mała sprawa. Jeżeli podoba Wam się to, co pokazuję i chcecie wyciągnąć z fotografii jeszcze więcej, pamiętajcie, że prowadzę płatne konsultacje godzinne. Możecie je wykupić według cennika na mojej stronie i pracujemy wtedy tylko nad Waszymi zdjęciami. Pokazuję triki, odpowiadam na pytania, rozwiązujemy problemy. Także jeśli czujecie, że chcecie szybciej podkręcić swoje zdjęcia, warto o tym pamiętać już teraz. Wracamy do meritum i kolejnych trików, które zmienią Waszą fotografię. Drugi punkt to zupełne przeciwieństwo tego, o czym mówiłem przed chwilą. Jeżeli tam liczyło się uproszczenie, minimalizm i czysta technika, to tutaj chodzi o coś znacznie bardziej zaawansowanego. O szersze spojrzenie i to dosłownie. Chodzi o historię. Pomyślcie przez chwilę, dlaczego w ogóle uczycie się fotografii? Dlaczego włączyliście ten film? Bo chcecie, żeby wasze zdjęcia przyciągały uwagę, żeby były podziwiane, żeby ludzie się przy nich zatrzymywali i mówili: wow, ale to jest dobre. No i teraz, co sprawia, że ktoś chce patrzeć na fotografię dłużej niż dwie sekundy? To nie jest sam obiektyw, to nie jest rozdzielczość matrycy, ani bokeh. To jest historia. Historia może się kryć w czymkolwiek. Może to być niepowtarzalna sytuacja. Ptak, który akurat w tej sekundzie przynosi gałązkę do gniazda. Może to być odzoomowanie i pokazanie szerszego kontekstu sceny, nie tylko człowieka, ale i jego otoczenia, które nagle nadaje sens całemu ujęciu. Ja się tego nauczyłem bardzo mocno, kiedy próbowałem fotografii ulicznej. Wiecie, tam często nie ma czasu, żeby ustawić światło, wybrać kadr, dopieścić technikę. Macie sekundę, czasem pół sekundy. I albo złapiecie moment, albo on znika. I tam odkryłem coś, co dla mnie było przełomem. Kiedy masz dobrą historię, nie musisz mieć idealnej techniki. Zdjęcie może być trochę poruszone, może być krzywe światło, nieistotne, sama historia się wybroni. Widzicie, jak to jest odwrotne do tego, co mówiłem wcześniej. Tam technika była wszystkim. Rozmyj tło, wyczyść kadr i masz ładne zdjęcie. A tutaj? Tutaj walić bokeh, walić ostrość. Najpierw pracuj oczami, dopiero potem aparatem. Bo to, co naprawdę chwyta za serce, to są emocje, interakcje między ludźmi. Mimika, radość, smutek, zdziwienie. Ta mikrosekunda, której nikt inny nie zauważył, a ty ją złapałeś. I to jest właśnie magia historii w fotografii. To ona sprawia, że ktoś patrzy na zdjęcie i zaczyna sobie dopowiadać resztę. Zastanawia się, co tu się wydarzyło przed chwilą, co wydarzy się za chwilę. To jest ten haczyk, który zatrzymuje uwagę. Szybka przerwa na przypomnienie. Jeśli podoba Wam się to, co pokazuję, dajcie łapkę w górę.
i zasubskrybujcie kanał. To naprawdę pomaga mi tworzyć kolejne materiały i pokazuje, że takie praktyczne porady mają sens. No i nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka, żeby niczego nie przegapić, bo jeszcze przed Wami kilka naprawdę ciekawych materiałów, które mogą zmienić Wasze zdjęcia. No, to teraz mam dla Was w prezencie kolejny trik. I powiem Wam szczerze, ja nawet nagrałem cały odcinek na ten temat. I do dziś nie wiem dlaczego, ale prawie nikt go nie obejrzał. Mam wrażenie, że każdy zobaczył, zobaczył tytuł i pomyślał, że już o tym wszystkim wie, że to banał i przeszedł dalej. Ale ja codziennie oglądam Instagrama, scrolluję, patrzę na zdjęcia i wiem, że ta umiejętność totalnie zanika wśród fotografów, a mówię oczywiście o kompozycji. I teraz kompozycja to nic innego jak to, jak poukładacie elementy w kadrze. Sposób, w jaki widz prowadzony jest wzrokiem przez wasze zdjęcie i serio czasami wystarczy przesunąć aparat dosłownie o parę centymetrów, żeby zdjęcie z takiego sobie przeciętnego stało się dobre, przyciągające. To jest ta różnica między ujęciem, które przeskrolujesz w sekundę, a takim, który cię zatrzyma na dłużej. I ja wam teraz w jednym punkcie opowiem o trzech zasadach kompozycji, które działają absolutnie magicznie. To nie są wszystkie zasady, ale to są takie trzy moje pewniaki, których używam zawsze, kiedy tylko mogę. I wiem, że są tak dobre, że praktycznie nigdy mnie nie zawodzą. Pierwsza reguła trójpodziału. Znacie to, dzielicie kadr na trzy części w pionie, trzy w poziomie i umieszczacie najważniejszy element na przecięciu tych linii. I dlaczego to działa? Bo nasz mózg uwielbia balans. Zdjęcie od razu wygląda bardziej poukładane, bardziej profesjonalnie. Druga zasada przestrzeni przed obiektem. Jeśli fotografujecie człowieka, zwierzę, samochód, cokolwiek, co się porusza albo patrzy w jakimś kierunku, zawsze zostawiajcie mu przestrzeń przed sobą. Niech ma gdzie iść, gdzie patrzeć, bo jeśli temat zdjęcia jest wepchnięty pod samą krawędź kadru i patrzy w ścianę, to widz automatycznie poczuje dyskomfort, tak jakbyście posadzili kogoś przy stole metr od ściany. I trzecia zasada to są linie wiodące i to jest moja ulubiona zasada. Drogi, ścieżki, ogrodzenia, gałęzie, nawet cienie. Wszystko możecie wykorzystać, żeby prowadziło wzrok widza prosto do waszego tematu. To działa jak strzałka G P S w kadrze. Widz nie musi się zastanawiać, na co patrzeć, od razu trafia automatycznie tam, gdzie chcecie. I to są trzy najprostsze zasady, które mogą zrobić gigantyczną różnicę w waszych zdjęciach. Spróbujcie następnym razem, jak będziecie robić jakieś zdjęcie. Teraz się wam do czegoś przyznam. W całej mojej fotograficznej przygodzie przegapiłem setki, jeśli nie tysiące fajnych ujęć. I to kompletnie z mojej własnej winy. I wiecie co? Jestem przekonany, że wśród nich były też takie naprawdę wyjątkowe, takie kadry życia. I dlatego moja kolejna rada brzmi: ilość czasem przebija jakość. Brzmi dziwnie, nie? Już tłumaczę. Statystyki nie oszukasz. Jeśli postawisz kogoś na środku rynku codziennie przez rok z aparatem skierowanym w jedno to samo miejsce, i dajesz mu tylko jedną godzinę dziennie, to w końcu siłą rzeczy zrobi jakieś fantastyczne zdjęcie. Może złapie niepowtarzalną sytuację, nietypowe światło, niezwykłą interakcję, bo po prostu będzie tam obecny. Ale żeby nie było, to jest oczywiście celowa przesada. Nie chodzi o to, żebyście siedzieli rok w jednym miejscu. Chodzi o zasadę. Trzeba być i trzeba zrobić to zdjęcie, a w skali mikro to sprowadza się do prostego nawyku. Podnoście aparat do oka zawsze, zawsze, kiedy pojawia się choćby najmniejsza szansa na zdjęcie. I teraz szczere wyznanie, ja sam się na tym złapałem setki razy. Wiecie, co sobie wmawiałem? Że e, nie zdążę zmienić ustawień, nie ma sensu. No i co potem się okazywało, że sytuacja trwała nie jedną sekundę, tylko dziesięć. Spokojnie bym zdążył. Albo taki klasyk. Ja nie wyciągam aparatu z torby, tu i tak nic się nie wydarzy. I zgadnijcie co, no właśnie się wydarzyło. Śmiejcie się, ale to jest nasz główny grzech, zwłaszcza jeśli fotografujemy już jakiś czas. Po pewnym czasie nasz mózg zaczyna działać na schematach, uczy się. W takich i takich okolicznościach zdjęcia wychodzą. Tu się nic nie wydarzy, tu się nie opłaca próbować. I nagle, kiedy dzieje się coś, co przełamuje ten schemat, my automatycznie nie reagujemy. Dlatego trzeba się trochę przeprogramować, wmówić sobie i wyćwiczyć nawyk bycia zawsze w gotowości. Palec zawsze na spuście, aparat zawsze blisko. I tak to troszeczkę jak obsesja, ale to naprawdę działa. Bo wtedy nie przegapicie tego jednego ujęcia, które mogłoby być waszym najlepszym w życiu. Kolejna moja rada, nauczcie się swojego aparatu. I teraz jestem pewny, że wielu z was ma podobnie jak ja kiedyś. Przez lata myślałem, że okej, ogarnąłem już tryb manualny, potrafię ustawić czas, przysłonę, I S O, więc znam swój aparat. I to dawało mi satysfakcję, ale uwierzcie mi, to jest dopiero początek. Nie ma nic lepszego niż odkrywanie tych wszystkich głęboko zakopanych funkcji aparatu, a czasami nawet obiektywu. To jest trochę jak grzebanie w ukrytym menu w telefonie. Nagle odkrywasz, że twój sprzęt potrafi rzeczy, o które byś go nie podejrzewał. I teraz zdradzę wam kilka funkcji, które sam długo ignorowałem, a potem zrobiły gigantyczną różnicę w mojej fotografii. Ale zanim do tego przejdę, mam dla was taką ogólną zasadę. Zagospodarujcie sobie wszystkie przyciski na aparacie jako skróty. Niech każdy guzik ma swoją misję. Pod kciukiem zmiana trybu autofokusa. W szybkim menu rzeczy, których używacie najczęściej, tak żeby były zawsze pod ręką. Bo najgorsze, co może się wydarzyć, to grzebanie w pięciu zakładkach w menu w momencie, kiedy akcja dzieje się tu i teraz. No i kilka przykładów. Zebra to jest podgląd prześwietleń. Aparat pokazuje wam paskami, które miejsca w kadrze są już za jasne i mogą się przepalić. Dzięki temu macie pewność, że nie stracicie ważnych detali.
Focus peaking to z kolei genialna funkcja przy ręcznym ostrzeniu. Aparat podświetla krawędzie tego, co jest ostre i nagle ręczne ostrzenie staje się banalnie proste. Dla mnie największe odkrycie, i to było trochę zaskoczenie, to fakt, że większość obiektywów ostrzy dużo szybciej w trybie A F C, czyli w ciągłym autofokusie. A jak do tego dorzuciłem back button focus, czyli ostrzenie przyciskiem pod kciukiem, a nie na spuście migawki, to nagle cały mój workflow stał się o wiele szybszy. Dodatkowo mam obok ustawiony autofokus punktowy jako taki ratunek, kiedy śledzenie nie daje rady. Kolejna sprawa. W wielu aparatach można ustawić czułość autofokusa. Czy chcę, żeby skakał błyskawicznie za każdym razem, gdy coś wejdzie w kadr, czy raczej, żeby trzymał się kurczowo mojego obiektu i się od niego nie odklejał. To ma kolosalne znaczenie na przykład w fotografii przyrody, gdzie albo chcę złapać ptaka na tle nieba, albo muszę pilnować, żeby autofokus nie zgubił go między gałęziami. No i na koniec mój ulubiony protip. Wyłączcie w menu aparatu funkcję, która pozwala robić zdjęcia bez karty pamięci. Aha, serio, bo nic tak nie boli, jak zrobienie najlepszego zdjęcia życia i odkrycie, że nie ma go gdzie zapisać. Nie ma karty, nie robimy zdjęć i tyle. To są takie małe rzeczy, które naprawdę robią ogromną różnicę, bo kiedy znacie swój aparat na wylot, on przestaje być przeszkodą, staje się po prostu przedłużeniem waszych oczu i rąk. No i moje najnowsze odkrycie. Nie musisz mieć perfekcyjnego zdjęcia, żeby ono przyciągało uwagę. Bo mam wrażenie, że przez to, że teraz oglądamy masę profesjonalistów na YouTubie, na Instagramie i gdzie tylko, to zaczynamy myśleć, że każde zdjęcie musi być dopracowane do granic możliwości. Perfekcyjna ostrość, zero szumów, idealna kompozycja, magiczne światło. A prawda jest taka, że większość zdjęć, które konsumujemy, widzimy na malutkich ekranach, na telefonach. A telefon wybacza, mały ekran kamufluje niedoskonałości. I nagle okazuje się, że to zdjęcie, które na monitorze w powiększeniu wygląda przeciętnie, na Instagramie robi piorunujące wrażenie. To jest coś, co sam długo ignorowałem, bo zdarzyło mi się myśleć, kurczę, musiałem mocno przyciąć zdjęcie, straciłem trochę jakości. No nie wrzucę tego, bo będzie wstyd. Albo I S O podbite do granic możliwości, przecież to się nie nadaje kompletnie, a potem patrzę na telefon i wygląda świetnie. Więc mam dla Was dwie rzeczy do zapamiętania. Po pierwsze, jeżeli chcecie się upewnić, że Wasze zdjęcie ma dobrą rozdzielczość i ostrość i kompozycję, to odpalcie je na dużym ekranie. A najlepiej jeszcze spróbujcie wydrukować na dobrym papierze, nawet w formacie A cztery. To daje zupełnie inną perspektywę. Wtedy naprawdę zobaczycie, co wasze zdjęcie jest warte. Ale po drugie, i to chyba nawet ważniejsze, odpuśćcie sobie ten perfekcjonizm. Nie bądźcie dla siebie tacy surowi, kiedy oglądacie piękne zdjęcia w internecie. Bo może się okazać, że to wcale nie było arcydzieło zrobione w idealnych warunkach, tylko mały, efektowny wycinek większego kadru. I wiecie co? To też jest okej.
I tyle na dziś. Mam nadzieję, że coś z tego weźmiecie dla siebie i że następnym razem spojrzycie na aparat trochę inaczej. A jeśli chcecie jeszcze szybciej podkręcić swoje zdjęcia, to zapraszam na moje płatne konsultacje fotograficzne. Możecie wykupić je na godziny według cennika na mojej stronie. Pracujemy godzinę, dwie, skupiamy się na Waszych zdjęciach, pokazuję praktyczne triki i odpowiadam na wszystkie Wasze pytania. No i oczywiście, jeśli chcecie więcej takich historii, praktycznych tipów, trików, zostawcie suba i dajcie łapkę w górę. To jest dla mnie ogromna motywacja, żeby nagrywać kolejne materiały. Koniecznie napiszcie w komentarzu, która z rzeczy najbardziej Was zaskoczyła. I pogadamy tam dalej. Do zobaczenia w kolejnym materiale.